Dwa lata przerwy e, związanej z pandemią COVID dziewiętnaście, więc e, myślę, że to zbyt długi czas, żeby nie obchodzić takiego święta w sumie, jakim jest Noc Muzeów. E, Impreza z wcześniejszych lat, e, myślę, że każdego roku przynosiła jakieś e, nowe dla nas doświadczenia. Bardzo dużo włocławian nas odwiedzało. Mamy też taką nadzieję, że i tej nocy tak będzie. W Muzeum Historii Włocławka przygotowaliśmy przede wszystkim ekspozycje stałe do zwiedzania. Na każdym poziomie znajdują się pracownicy, którzy są po to, by udzielać informacji, jeżeli będą takie pytania, odpowiadać na to, co mamy na ekspozycji stałej, jakie zabytki. Poza tym są warsztaty dla dzieci, zabawy, które, dzięki której może, mogą wcielić się w małego archeologa i poszukać różnych artefaktów zagrzebanych w piasku, a jednocześnie w przestrzeni holu udostępniamy prezentację w wersji multimedialnej archiwalnych zdjęć czternastego Pułku Piechoty. Tak się składa, że rok temu, kiedy właśnie nie było Nocy Muzeów, mijała setna rocznica sprowadzenia tego pułku do Włocławka jako miejsca stałego garnizonu. No i z tym rocznym opóźnieniem chcieliśmy pokazać wybrane fotografie związane właśnie z tym pułkiem.
Noc muzeów to ten moment, kiedy człowiek ma troszeczkę więcej wolnego czasu, tak? Sobota wieczorem jest dobra chwila, żeby przyjść i pozwiedzać w ciszy, spokoju, no i też taka motywacja dodatkowa, bo coś innego, coś nowego.
Można usystematyzować sobie wiedzę, którą no, człowiek posiada, ale ponieważ pamięć ludzka jest ułomna, warto przyjść, przypomnieć sobie znowu parę nazwisk, zobaczyć, no było nie było w przypadku tej ekspozycji sto dwadzieścia lat w historii przemysłu włocławskiego, którego już dzisiaj nie można oglądać. No i chwila refleksji dzięki temu w miłym towarzystwie, dlatego że można spotkać tutaj wielu znajomych, porozmawiać, wymienić się wrażeniami. No to myślę główne powody, że człowiek się wieczorem w sobotę z miłą chęcią wybiera do muzeum.
Zawsze chciałem przyjść na Noc Muzeów, ponieważ jeszcze nigdy nie byłem tutaj na takiej imprezie ogólnopolskiej, tak? Jest to ogólnopolska impreza, gdzie wszystkie muzea są otwarte, więc chciałem przyjść to zobaczyć z dziećmi oczywiście, ponieważ są różne atrakcje.